Siema, z tej strony BolTAdik, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w drugim tygodniu w naszych klubach. Zobaczmy sobie tutaj, jak te kluby się prezentują. Na razie jesteśmy w Zobusie na pierwszych miejscach. Jeśli chodzi o ogólne puszki, to trochę spadliśmy, bo mieliśmy ostatnio dwa dwadzieścia pięć, teraz mamy dwa zero dziewięć. Więc tak, teraz parę osób dodamy, parę osób kikniemy. Tutaj widzę, że już jest coś siedemdziesiąt koła. Tutaj zobaczmy jeszcze inne zaproszenia, siedemdziesiąt siedem koła. Tutaj siedemdziesiąt dwa, ale już ma klubik, więc klikamy zaakceptuj, <clears throat> bo i tak już ma klub. sześćdziesiąt siedem, tutaj sześćdziesiąt osiem z klubem, siedemdziesiąt dwa, tu też siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt sześć, tutaj siedemdziesiąt osiem, ok.
I'm sugar and spice.
Nie, tego misklikiem kliknąłem, <laughs> odrzuciłem. <clears throat> Potężne odcinki. Tutaj ma klubik. To na razie mamy chyba siedemdziesiąt siedem koła najlepszą osobę. siedemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt sześć. On już miał niestety kluby, dobra. Klikniemy tutaj <clears throat> parę osób. Klikniemy na razie tutaj bloka. Sorki blok. Klikamy również Astralo. Sorka. Cyk. Dodajemy te osoby z dołu. siedemdziesiąt siedem.
I'm sugar.
I kto tam jeszcze był? Tu jest siedemdziesiąt dwa, tu jest siedemdziesiąt osiem. Jeszcze możemy kliknąć dwie osoby. No to chyba Ronileka też musimy <clears throat> podziękować.
You're welcome.
Ronileku, będziesz mógł, e, bardzo pomagać. Będziesz mógł bardzo pomagać nam w akademii.
Menelis. Dwa złote. Pozdrawiam odcinek.
Podasz odcinek, gdzie nam Anelisk?
Come get.
Bo ogólnie teraz widzowie z y, odcinka mamy teraz streama ogólnie. Więc tutaj tak to się e, wyprawia, że mamy teraz jeszcze streama. Tutaj on już ma klub. Ok, brakuje nam jednej osoby. Kijam sześćdziesiąt siedem, ty masz siedemdziesiąt dwa. No i myślę, że na razie takie zmiany nam wystarczą. Mamy już dwa przecinek dwa miliona z powrotem. Trochę nam brakuje. Top dwadzieścia pięć jest ok. Zmieniamy szybko opis tutaj klubu, że następna zmiana będzie piętnastego. I teraz idziemy zrobić wszystko to samo w jednych klubach. Ten odcinek będzie niestety bez cięcia, bo musi być bardzo szybko. E, co ja robię? piętnasty, dwunasty, dwudziesty czwarty. I teraz oglądamy Brawl Talka tak w ogóle. Nie, najlepsze są odcinki takie spontaniczne. Tutaj damy może już po jakieś siedemdziesiąt koła plus. Idziemy teraz do akademii, czyli teraz idziemy do klubu tego.
<clears throat> BrawlTalk za cztery minuty. <clears throat> Dobra, mam nadzieję, że się wyrobię. <clears throat> Co to jest? Legendary? Co to są za nagrody? Halo, ja tego nie chcę. Dajcie mi szybko ten. osiemnaście stardropów, nie mogę. Oho, Kenji. Halo, ja tego nie chcę. Dajcie mi... <clears throat> Dajcie mi szybko ten. Dajcie mi dodać osoby do klubu. Po co mi <laughs> osiemnaście stardropów? Szybki speedrun stardropowy. Siema Jacek, witam każdego. Gdzie na Ewa Zasubika? Szybki opening, teraz oglądamy Brawl Talka. <clears throat> trzy minuty mamy. Czy wyrobimy się w trzy minuty? No niby jest trzy minuty i zawsze jeszcze są dwie minuty na premierę, bo się zawsze czeka na premierę. Dobra, otworzyliśmy to. Są jakieś zaproszenia w klubie? Do tego klubu nie ma żadnych zaproszeń. No, jest jakieś jedno. O, pięćdziesiąt dwa koła. No to tutaj klikniemy. Szczerze nie wiem. Patryku. Tutaj mamy osoby z rangami. <clears throat> No, chyba niestety Patryku nas pożegna. Nie, jednak ta osoba, bo ma trochę słabsze konto. Sorry, Zeta Olo. Zapraszam w takim razie do Akademii. Teraz możemy pójść już na trzecie konto. Czyli na to konto. <clears throat> Okej, tutaj mamy jedno zaproszenie, czterdzieści dwa koła list. Oj, tutaj też są jakieś zaproszenia. czterdzieści trzy koła, <clears throat> trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, nie zaprosić proszę. Dobra, trzeba kliknąć cztery osoby. <clears throat> Sorry, herbata. Ej, ten klub zaraz będzie lepszy od yy, Bad Friends jeden. Dobra, klikamy trzy i jeszcze jedną osobę klik-, klikniemy. Teraz te z dołu akceptujemy. Chyba wszystkie po kolei.
Yes!
Tak. A Piotrek ma trzydzieści pięć koła. Julia Żugaj, przepraszam. Ile ma Brawler pucharków? dwadzieścia trzy koła. Tu mają kluby.
Bless your heart.
czterdzieści trzy, trzydzieści dwa. Co jest? Ile to jest osób?
Mister Bat says hi.
Okej, klikam te parę osób jeszcze. No to konto kliknę. Możesz pójść do jeszcze niższego klubiku. Dobra, akceptujemy tutaj po kolei chyba. My nie zdążymy, mam jeszcze minutę.
Okej, tutaj już oni mają kluby, więc już ich nie dodamy. dwadzieścia sześć koła, dobra. Możemy jeszcze Adio kiknąć. Jedna minuta, no speedrun, speedrun. A nie mogę go przyjąć. Dobra, teraz idziemy na następny klub. Już mo-, nam się pokazuje Brawl Talk. Ale odcinek bez montowania. Mamy, widzę, minutę. Zaraz się zacznie Brawl Talk normalnie. Nie. Nie. Halo, ja nie chciałem. Ja nie chciał. Ja już w tle słyszę Brawl Talka. Dobra, siedem star dropów. Dobra, ja już w tle słyszę Brawl Talka. <clears throat> Dobra, Mitik, jakaś Bonnie, jakaś Bonnie. Nie no, widzowie, nie uciekajcie. Tutaj mamy jakieś zaproszenia, mamy zaproszenia. Raz, dwa, trzy. Ile osób stąd wyszło? Dobra. I już tylko idziemy na ostatni klub, czyli na ten. Sezon Anioły kontra Demony dobiegł końca. Dobra, <clears throat> cyk, otwieramy. <clears throat> Oho, Mortis? A, to skinek. No i tutaj już nie mamy żadnych zaproszeń oprócz tych dwóch. Chyba, tak. Nie, jeszcze to. Tutaj mamy już osób. Tyle, dwadzieścia dziewięć. Taki szybki, spontaniczny odcinek, bo miałem go nagrać. <clears throat> A teraz e, jeszcze sobie pozmieniamy oczywiście te opisy klubów. No i zapraszam za tydzień. Dzisiaj ten odcinek niestety był giga, giga spontaniczny, więc przepraszam. Ale dobra, idziemy oglądać Brawl Talka. No i siema widzowie, siema.